Yo, siemanko, z tej strony Kubik. Oczywiście na początek zostawcie lajka, suba. Oczywiście, widzowie, dużo shortsów nagrywam, ale filmików nie ma, dlatego że nie wiem, co mam w ogóle nagrywać, nie wiem, piszcie mi, czy mam nagrywać Robloxa, Minecrafta, Brawl Starsa. No nie wiem, widzowie, co, bo nie mam pomysłów na filmy po prostu. Będzie live'ik oczywiście, 1 czerwca, 16:45 chyba. Więc no, widzowie, jeżeli będziecie, no to dajcie znać w komentarzu. Piszcie w komentarzach, w co mam grać, bo dużo shortsów leci. A mi się już nudzą te shortsy, co nagrywam, więc muszą być jakieś filmiki, na przykład, nie wiem, z Robloxa, bo mam już Robloxa. Nie wiem, piszcie mi. Po prostu, widzowie. Oczywiście zostawcie suba, lajka. Więc ja się żegnam. Nara!